Dobry wieczór, obok mnie Marta Mistygacz.
Dobry wieczór. Dzień dobry.
Myślę, że dobrze znana i lubiana, jak najbardziej w środowisku koszykarskim, nie tylko polonijnym. Po drugim meczu w turnieju kwalifikacyjnym EWBL, drugim wygranym.
Tak, na szczęście.
Na szczęście, to co tam się może nie układało po waszej myśli w tym meczu? Poproszę o krótki komentarz, albo co sprawiło, że jednak się udało.
Co sprawiło? Mam wrażenie, że jak zwykle gra drużynowa i tym wygrywamy mecze.
Mhm.
Udaje nam się wychodzić, jak zaczynamy na boisku grać zespołowo i podajemy i jakby te decyzje nie są pochopne i indywidualne, a raczej zgrane i wypracowane przez cały zespół, to wtedy ta gra idzie i mamy wyniki, wygrywamy, jesteśmy w stanie dogonić, przegonić, czy nawet utrzymać wynik.
Mhm.
Co nie szło? Mam wrażenie, że dużo małych elementów, dużo takich momentów, które normalnie w lidze nam się nie zdarzają.
Mhm. Mhm.
I to jest coś takiego do nas, musimy chyba bardziej podejść, jeszcze bardziej sfokusowane i jeszcze bardziej w tym wszystkim skoncentrowane.
Mhm.
To jest jakby inny przeciwnik, inny styl grania, bo jednak to dużo się różni od zawodniczek, w sensie od zespołów w polskiej lidze, styl tego grania i w tym momencie musimy po prostu troszeczkę chyba zmienić myślenie, zmienić nastawienie, chociaż jakby staramy się do każdego meczu podchodzić, że to jest jakby mecz najważniejszy i musimy go wygrać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aczkolwiek dzisiaj wydaje mi się, że momentami jakby gra siadała i w obronie, i w ataku, chociaż patrząc na wynik, to można powiedzieć, że to mecz obrony.
No właśnie, wczoraj mecz ataku, dzisiaj taki trochę zaskakująco niski wynik, tak? Bo 54 do 61, czy 61 do 54 z waszej perspektywy.
Mhm.
Tak wyszło, tak? <laughs>
Chcę powiedzieć, że no w sumie dobra nasza obrona, ponieważ zatrzymałyśmy zespół na 54 punkty, co się bardzo każdy mówi trener, że jeśli zatrzymamy zespół poniżej 60 punktów, to jest ten mecz wygrany.
Mhm.
Aczkolwiek.
Ale próbujesz też gdzieś tak powiedzieć, że troszkę to był jakiś taki dla was kłopot motywacyjny, wiedząc, że to jest, no nie, absolutnie nie, tak?
A nie, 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 nie. Jakby bardziej...
Bo to jednak młody zespół uniwersytecki, wczoraj też kwarta gdzieś tam do zera przegrana im się przytrafiła. To nie miało wpływu gdzieś tam na wasze...
Nie, nie. Wydaje mi się, że nie, zwłaszcza, że mimo tego, że jak wydaje się, też nie znamy tych zespołów aż tak bardzo, jakby w ogóle jedynie co wiemy o nich, to ze scoutingu, który tak i tak nie jest aż tak obszerny, bo tak ciężko jest brać materiały i jakby też ludzie u nas, którzy robią scouting, Oskar, pozdrawiamy Oskara, bo robi to super.
Mhm. Mhm.
Też jakby ma problem, jest problem, żeby znaleźć te zagrywki i to z czego się da, to jakby jest w stanie nam wyłuskać te gry, te zagrywki, wszystko co możemy, więc to jesteśmy przygotowane.
Mhm. Mhm.
Ale tak
A reszta to już trzeba było reagować podczas meczu na żywo po prostu.
trzeba reagować, trzeba sprawdzać i tak naprawdę pierwszy raz je widzimy i możemy dopiero teraz jakąś taktykę na nie wymyślić.
Ktoś zwrócił twoją uwagę wśród przeciwniczek na przykład na plus, któraś się wyróżniła, dziewczyna?
Wydaje mi się, że to był bardzo zespół biegający.
Mhm.
Bardzo. I wszystkie mieliśmy takie biegają, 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 biegają. Cały czas trzeba było być czujnym, ponieważ nie wiadomo, czy ktoś za chwilę nie zetnie, nie zbierze, pobiegnie, zawróci, zrobi zasłonę, poleci, więc musiałybyśmy być 100% czujne i takie, tak, bardzo.
Mhm. Ruchliwość, jasne. A wiesz, ile lat ma ich środkowa? Z numerem 15?
Powinnam mieć 16?
Zgadłaś dokładnie.
Zgadłam, wiedziałam.
<laughs> Wiedziałaś, ale chyba fajnie się prezentuje jak na ten wiek.
Nie, super, jak na młode zawodniczki w życiu bym nie powiedziała, że ma 16 lat i to super, super, super bardzo, jeśli chodzi o perspektywistycznego zawodnika.
Mhm. Mhm.
Gorzej dla nas, że 16-latka zagrała z nami, ale no nic, trzeba jakby przed nami trzeci mecz ostatni i chcemy go wygrać, bo jakby to jest dla nas najważniejsze i po prostu trzeba siłę znaleźć i po prostu iść w to i jutro sprawić, żeby ten mecz był najlepszy z tych wszystkich trzech.
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm. A jeszcze tak właśnie zapytam, bo to jest trzydniowy turniej, czyli tak jednak trochę gdzieś tam tego wysiłku po drodze i w nogach zostanie. Nie macie jakichś tam troszkę obaw, że będzie ciężej w lidze po tym właśnie turnieju, no już w przyszły weekend.
Mamy tydzień, żeby przygotowywać się. Mamy też jakby czas na odpoczynek.
Mhm.
Dostaliśmy od trenera wolne troszkę, żeby się zregenerować. Mamy też odnowę, więc wszystko jest zadbane o to, żeby te po prostu było jak najbardziej założone, żebyśmy wróciły.
Mhm. Mhm.
Gramy całym składem. Jest pełna rotacja, więc to też jakby troszeczkę nas daje odpocząć wszystkim zawodniczkom.
Mhm.
Nikt nie jest tak zeksploatowany na 100%, więc to też jest plus ogromny.
No właśnie, dzisiaj, nie tylko zresztą dzisiaj zdarzyła się taka sytuacja, że na przełomie trzeciej i czwartej kwarty, że był stricte polski skład, co tak w EBLK się trochę rzadziej, bym powiedziała, zdarza też fajne, fajne doświadczenie z twojej tutaj perspektywy.
Tak, jakby miło, <laughs> mi jest miło. Zawsze super się gra, ale właśnie w pewnym momencie tak się zorientowałyśmy, jak zaczęliśmy mówić do siebie po angielsku, po czym patrzymy cały polski skład, więc my, dobra, możemy przejść na polski.
Myślisz, że gdzieś... No to jest też taki skład, jasne, no to prawda.
Też się znamy i troszkę dłużej i jakby też możemy, mamy też taką troszeczkę, nie wiem, może łatwość, niełatwość, ale tak jest to miłe też. Jak lubimy grać z naszymi zagranicznymi koleżankami, tak samo lubimy grać w polskim składzie, więc
Może to będzie takie fajne przetarcie przed ligą, że tam też gdzieś się przed Ekstraklasą już mam myśli, że może też się przyda, że taki stricte całkiem polski skład.
wydaje mi się, że jeśli tylko będzie taka możliwość, to trener <laughs> będzie próbował, więc jakby
<laughs> No na pewno tutaj miał okazję podpatrzeć, jak to funkcjonuje.
tak.
Czego życzyć na ostatni mecz z zespołem Kłajpedy, tobie i drużynie?
Żebyśmy wygrały.
Dobrze, to tego na pewno.
<laughs> Nie, żeby po prostu był to najładniejsze też dla kibiców do oglądania, bo momentami miałam wrażenie, że niektóre momenty w meczach tak się patrzyło z perspektywy kibica troszkę gorzej. Żeby to było,
Myślę, że ten mecz z Chomutowem też zawiesił wysoko poprzeczkę.
żeby po prostu ładnie to wyglądało i żebyśmy zeszły po prostu z boiska zadowolone i tak naprawdę nieważny jest wynik, jeśli cała drużyna po meczu powie dałam sobie 100% i więcej się nie da, no to czy to jest wygrany, czy przegrany, no to masz w głowie, że nic więcej się nie dało zrobić, więc chciałabym, żebyśmy po tym meczu każda z nas mogła zejść, powiedzieć dałam 100%, więcej się nie dało, nieważne jaki jest wynik.
Tego życzę. Myślę, że nie tylko ja z całego serducha.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego dla ciebie, zespołu i gratulacje wygranej.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy wszystkich kibiców i bardzo dziękujemy za tak liczne przybycie i kibicowanie, bo atmosfera jak zawsze jest niesamowita.
Dzięki.
Więc dziękujemy.
I zapraszamy jeszcze na jutro, na niedzielne mecze obydwa, nie tylko Polonii.
Zapraszamy.